10 to nie tylko liczba, to dekada pełna pasji, ciężkiej pracy i niezapomnianych chwil. 10 lat razem z Wami to czas, który ukształtował naszą historię. Dzięki Wam 70 tysięcy wyświetleń to nie tylko statystyka, to dowód na to, że nasze filmy, wasza historia splatają się w jedną niesamowitą opowieść. Bo my nie tylko kręcimy, my wspieramy kulturę, wierząc w jej moc zmieniania świata. Nieustannie tworzymy sołectwo, budując silną wspólnotę, która opiera się na zaufaniu i wzajemnym szacunku. I zawsze będziemy informować w ważnych sprawach, bo wasze zaufanie jest dla nas priorytetem. Dziękujemy Wam za 10 lat. Budwity Komentator. Historia, sołectwo, kultura.